Chodźcie, kochani, chodźcie. Proszę bardzo, starsze miejsca dla wszystkich. Proszę, siadaj, siadaj, niech pan siada. Kochani moi drodzy, witam wszystkich na nadzwyczajnym posiedzeniu Rady Europy. Dziękuję wszystkim za przybycie, ale i sytuacja po ostatnich wydarzeniach w Europie również jest, jest nadzwyczajna. Yy, witam w pierwszej kolejności prezydenta Francji, François Hollande, kanclerz Niemiec Angela Merkel.
Ça va, ça va.
Guten Tag!
Witam gości specjalnych, gość z U S A Barack Obama
P I A, ladies and gentlemen. Yes, we can.
<laughs> i prezydent Rosji Władimir Putin. Cześć.
Zdrawstwoj, Donald Józefowi!
No, no jesteśmy na ty, także, także tego. Tylko tak, tworząc światową koalicję, możemy pokonać zło. Zło, które zagraża naszemu bezpieczeństwu, naszej kulturze, naszej cywilizacji.
Ja, ja.
Oui, oui, e, monsieur e, Tusk, racja, e, oui, oui, ce są, my musimy e, e, walczyć z wrogiem, z, zanim on wejdzie do Berlin, Londyn czy Paryż, wyjść mu naprzeciw.
Tak, tak, tak jest, tak się
Oui, oui, très bien, très bien.
Terrorystów dorwiemy nawet w kiblu.
Tak, tak. No. E, prezydent...
I po mordzie, po mordzie, po mordzie! Aż się udławią własnymi zębami.
<laughs> Prezydent Putin ma taki kwiecisty język, u nas w Polsce też mamy takiego jednego. Um, um,
Donald! Donald, co teraz? Masz jakiś pomysł?
tak, miło mi ogłosić, że nasza koalicja powiększyła się o ważnego, ważnego sojusznika. Jest to, uwaga, pan Ashar al-Hutumoj Argadasz, przywódca państwa islamskiego. No.
E, c'est quoi? C'est un skandal! Co tu jest? Co to ma być? Co tu się dzieje?
Siadaj, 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 siadaj.
Was ist los?
Ja ci wszystko wytłumaczę. To się dzieje, że musimy stawić czoła temu wszystkiemu, co się wyprawia w Polsce.
Mais... Ale jest to... A nie, monsieur, my razem mieliśmy walczyć przeciw państwu islamskiemu. Co to jest, monsieur?
François, już ci tłumaczę. Owszem, owszem, to jest zagrożenie.
To jest wróg światowy.
Siadaj. Ale jak my to mówimy w Polsce, znaj proporcje, mocium panie. Oczywiście ISIS to pikuś. Prawdziwym zagrożeniem ładu światowego nie jest państwo ISIS, ale państwo PiSis.
Oh mein Gott!
Właśnie dlatego powołaliśmy Światowy Komitet Obrony Demokracji, którego symbolem jest opornik wpisany w wieżę Eiffla.
A,
Brawo!
No, Tusk, ja słyszał, że tam straszno u was, no a почему?
Po kolei. Po pierwsze, prezydent Duda ułaskawił Kamińskiego.
Jak ułaskawił jeszcze przed e, orzeczeniem wyroku?
Tak, jest.
No! U mnie w Ameryce jest to nie do pomyślenia. That's impossible. Remember Nixon?
Mhm.
Ja!
Remember Nixon? Nixon poleciał za mały pikuś. To, co się dzieje, jest gorsze od wytępienia wszystkich Indian w obydwu Amerykach.
Ja.
Oczywiście. Dziki kraj. Dalej. Wymieniono wszystkich szefów służb specjalnych i to w nocy na chybcika.
Nie może być! Tak. Nie!
Nein!
Oświadczenie muszę skazać. To obrzydliwe. Jak można tak ostentacyjnie podeptać podstawowe prawo obywatelskie? W moim kraju coś takiego byłoby nie do pomyślenia. I jeszcze na koniec. Aż mi dreszcze przechodzą i bym komuś w ryj dał w mordę jakimś prętem. Spasibo.
Pięknie dziękuję za ten głos. I to jeszcze nie koniec.
No.
Nie koniec. Dlaczego? Dlatego, że łamiąc prawo, zmienili skład Trybunału Konstytucyjnego.
Nie!
Tak. Tak jest, tak jest. Ta reakcja tego pana jest uzasadniona całkowicie. To była zbrodnia przeciwko ludzkości. Co więcej, zza pleców pani premier usunięto flagę Unii Europejskiej.
Nie!
Nein!
Tak.
Ladies and gentlemen, we got a problem.
Co? A.
Ja teraz, ja teraz przejrzałem na oczy. Widzę, że całe ISIS, no, easy, easy, ISIS, że całe ISIS to jest tylko pestka, igraszka, zabawka blaszana. To jest jak dmuchany krokodyl dla dzieci przy tym, co się dzieje w Polsce.
Ja.
Da! Da!
Co? Co się dzieje? Co on krzyczy? Kto zna arabski?
Eh, c'est, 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 moi, on, eh, oui, oui, on jeszcze od...
Zna arabski!
Co on chce?
On jeszcze... O, od, A, monsieur, monsieur, madame, e, o Trybunale Konstytucyjnym, że on się e, boi, że, że, że on w życiu nie widział ta, ta, taka agresją, taka brutalnością.
Co? Co on? On, on zwariował!
E, tak, że on się, on się boi o swój nieokrzepły jeszcze kraj. A on, on prosił pana Obamę o tarczę antyrakietową, bo się boi ataku rakietowego ze strony państwa PiS. Hmm. Że giną kobiety i dzieci. To, to, to.
Hello.
Monsieur.
Hello. Ja jutro będę rozmawiał o tym w moim kongresie. Ale powiem dzisiaj tak. Yes, we can.
Kochani, jest źle, jest źle, ale obawiam się, że, że to dopiero początek.
Będzie jeszcze gorzej? Przecież my graniczymy z tymi wariatami!
No my тоже, господин помилуй.
Nie uwierzycie, co oni chcą zrobić. Chcą położyć łapę na mediach publicznych.
Nie!
Tak.
Nein!
Przecież media to jest oświadczenie. Łapy precz od telewizji. Niezależne media to przecież papierek lakmusowy demokracji. Tak w moim kraju тоже. I wszystkim takim prętem po mordzie! Po mordzie!
No ale już, już wystarczy. Kochani, naprawdę, naprawdę nie chcę was straszyć, bo nigdy tego nie robiłem.
Spacie.
Ale gdy PiS dojdzie do władzy,
No ale przecież już, już doszedł. Monsieur.
to dopiero przystanek. Gdy dojdzie do pełni władzy nad całym światem, za dwa tygodnie Macierewicz i jego ludzie w skórzanych płaszczach w Moskwie na Łubiance będą jedli bliny.
Nie może być! Nie może.
W Berlinie Ziobro i jego kamraci będą na Uniwersytecie Humboldta palić niemieckojęzyczne książki.
My Goethe!
Beata Kempa w Paryżu będzie spolszczać Francuzów.
O!
Ślimaki i żaby będą pod całkowitą ochroną.
Nie!
Mais
Kamiński i C B A, C B A, C B A
C B A. C B A.
zajmą się korupcją F I F A, FIFA.
Oh, wow.
Gdy PiS dojdzie do władzy nad całym światem, w Watykanie zamiast papieża Franciszka zainstalują ojca Tadeusza.
A!
Donald! A jak się nazywa ojciec tego Tadeusza?
Sprawdzimy to.
Donald, one question. What about New York?
Forget it.
Whoa.
Już go mają na celowniku.
New York?
Nowy Jork zostanie siłą wcielony do województwa zachodniopomorskiego i stanie się dzielnicą Szczecina.
Skurczybyki!
Co więcej, jaki jest plan na ratowanie polskich frankowiczów? Ci wariaci chcą napaść na Szwajcarię.
A, c'est trop.
Nie możemy do tego dopuścić!
No, wobec tego, co proponujecie?
Sankcje.
No, no sankcje. Guantanamo camp?
No, naloty, mirage, jour, co są?
Może bombę atomową sprawić im?
Co? Bombę atomową?
Super pomysł, ale z tym wszystkim, kochani, poczekajmy. Na razie pomóżmy jeszcze nielicznej ocalałej opozycji. Trzeba im w pierwszej kolejności zapewnić koce, lekarstwa, yy, trutkę na koty,
Ja.
Ja im ja...
jabłka, maszyny drukarskie, żeby mieli dostęp do wolnego słowa.
Okay.
Jak tak można wykończyć niezależne dziennikarstwo? W kiblu ich przyciśniemy! Przyciśniemy ich w kiblu tak, aż wezmą i się...
Dobra. Wiadomo, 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 kochani, bardzo wam dziękuję i proszę, tak przyjaciół prawdziwych poznaje się w biedzie. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś nadejdzie dzień, kiedy w wolnym świecie, w wolnej Europie, w wolnej Polsce będziemy mogli wspólnie haratnąć w gałę.
Soccer!
Miata!
A,
Soccer!